Będziemy robić na drutach. Dla niektórych sprawa jest oczywista, niektórzy mieli to w szkole. No niestety młodsze pokolenia już, e, już tego w szkołach nie uczą i młodsze pokolenia nie potrafią już robić na drutach. Czyli wydaje się taka podstawowa umiejętność, ale jednak już to zaczyna wszystko zanikać.
Zacznijmy może od pracy, tak? E, przywiozłam tu w trzech skrzynkach różne wełny, włóczki, różnego pochodzenia, różne mieszanki. I wiem, że dzisiaj jest ciepło i nie dzień na przytulanie się do wełny, ale chciałabym, żeby każda z pań, z dziewczyn przyłożyła do buzi, tu gdzie mamy czułe miejsce, tu, i zobaczycie, jakie różne gatunki są tych włóczek, tak? Przestrzegam przed akrylem, on jest tani, miły, e, przyjemny w dotyku, ale łatwopalny. Wystarczy iskra i wszystko płonie. Wszystkie naturalne włóczki nie płoną, one się topią i za chwilę gaśnie płomień, także niektóre panie sprawdzają, biorą, ja nawet przywiozłam zapałki, można podpalić, można wyjść na dwór, podpalić i zobaczycie, zesmaży się kawałek i koniec.